Czy znacie historię króla Tantala, którego imię dało początek wyrażeniu tantalowe męki? Tantal był ulubieńcem bogów, tak bliskim, że zapraszali go na uczty na Olimpie. Niestety pycha wzięła górę. Zaczął kraść nektar i ambrozję, by zaimponować śmiertelnikom, a nawet zdradzał boskie sekrety. Najgorsze miało jednak dopiero nadejść. Chcąc sprawdzić wszechwiedzę bogów, Tantal posunął się do strasznego czynu. Zabił własnego syna, Pelopsa, i podał go jako danie na uczcie dla bogów. Bogowie natychmiast odkryli tę potworność. Złożyli ciało Pelopsa na nowo, a Tantala strącili do Tartaru. Tam czekała go wieczna kara. Stał w sadzawce, a woda sięgała mu do brody. Gdy tylko próbował się napić, woda opadała. Nad jego głową zwisały gałęzie z soczystymi owocami. Kiedy wyciągał rękę, by je zerwać, wiatr odsuwał je poza jego zasięg. Cierpiał wieczny głód i pragnienie, mając jedzenie i picie na wyciągnięcie ręki. To właśnie są tantalowe męki. Cierpienie z powodu niemożności zaspokojenia pragnienia, które jest tuż obok.